Cześć, jestem Renata Wiśniewska, mam 65 lat i dzisiaj opowiem Wam historię, która na zawsze zmieniła moje życie. Historię sekretów, zakazanych pasji i decyzji, które sprawiły, że zaczęłam kwestionować wszystko, co myślałam, że wiem o miłości, lojalności i pożądaniu. Zanim zacznę, chcę Was prosić, jeśli podobają Ci się prawdziwe, intensywne historie pełne ludzkich emocji, zasubskrybuj kanał i zostaw like. To pomaga mi kontynuować tworzenie dla Was takich opowieści. A teraz wyobraźcie sobie coś takiego. W wieku 65 lat, gdy byłam przekonana, że już przeżyłam wszystko, co miałam przeżyć, coś się wydarzyło, coś, co zaczęło się w windzie, podczas gdy moja rodzina była na wakacjach. I to nie był tylko przelotny moment. To coś obudziło we mnie dawno zapomniane uczucia. Coś niebezpiecznego. Coś nieuniknionego. Gotowi? Nigdy nie sądziłam, że będę czuła taką samotność w swoim własnym domu. Kiedy moja córka Monika i mąż Jacek postanowili wyjechać na dwutygodniową podróż, aby odwiedzić nasze wnuki w Niemczech, myślałam, że będzie to okazja do odpoczynku. Ale po raz pierwszy od dziesięcioleci poczułam się naprawdę sama. Samotna jak nigdy wcześniej. Mieszkanie wydawało się większe bez nich. Cisza była przytłaczająca. Nawet odgłos moich kroków odbijał się dziwnym echem w korytarzach. Próbowałam zapełnić czas, sprzątając szafki czy porządkując stare zdjęcia, ale nic nie potrafiło wypełnić tej pustki. Wtedy on się pojawił. Ledwo znałam Mirosława, portiera z budynku. Ma 77 lat, siwe, potargane włosy i szorstkie dłonie człowieka, który ciężko pracował przez całe życie. Zawsze uprzejmy, zawsze dystansowany. Wymienialiśmy tylko krótkie powitania na korytarzu. Dzień dobry, pani Renata, mówił, a ja odpowiadałam krótkim kiwnięciem głową. Ale coś się zmieniło. Trzeciego dnia pobytu mojej rodziny za granicą musiałam skorzystać z windy, aby za kilka starych pudeł do piwnicy. Weszłam, nacisnęłam przycisk, a tuż przed zamknięciem drzwi pojawił się on. Pani Renata, powiedział swoim spokojnym, niskim głosem. Czy mogę wsiąść z panią? Oczywiście, że odpowiedziałam w tak. W końcu to była tylko winda. Ale tego dnia było w nim coś innego. Wydawał się bardziej obecny, jakby obserwował każdy mój ruch. Ta winda jest stara, powiedział, patrząc na panel. Czasami się blokuje. Ach, tak, odpowiedziałam, próbując zachować nonszalancję. Ale nadal działa dobrze. Uśmiechnął się delikatnie, ale pełnym znaczenia uśmiechem. A potem, niespodziewanie, lekko dotknął mojego ramienia, gdy regulował przycisk. Był to ledwo wyczuwalny dotyk, ale wystarczył, bym poczuła dreszcz. Wie pani, powiedział, patrząc mi prosto w oczy, czasami najprostsze rzeczy mogą być najbardziej niebezpieczne.
Drzwi windy otworzyły się, zanim zdążyłam odpowiedzieć. Szybko wyszłam, zagubiona i zaniepokojona. Kim był ten człowiek? I dlaczego jego słowa cały dzień krążyły mi po głowie? Ale to dopiero było początkiem. Następnego dnia spotkałam go ponownie. Tym razem było to w piwnicy. Miejsce, do którego nikt zwykle nie chodzi. Musiałam znaleźć stary karton z ozdobami. Było to coś, o czym od miesięcy myślałam, że powinnam to zrobić, ale w tamtym momencie wydawało się, że to dokładnie to, czego potrzebowałam, aby się odrobinę rozproszyć. Kiedy dotarłam na dół, zauważyłam, że światło jest słabe i miga. Próbowałam włączyć przełącznik, ale nic się nie stało. Wtedy usłyszałam kroki za sobą. Pani Renata. To był on. Mirosław. Trzymał latarkę i wyglądał na zaskoczonego, widząc mnie tam. Światło jest popsute, wyjaśnił, zbliżając się powoli. Mogę pani pomóc? Zawahałam się na moment, ale w końcu przyjęłam jego pomoc. Przecież nic złego nie było w tym, aby zaakceptować wsparcie? Podczas gdy szukaliśmy pudełka, zaczął opowiadać o budynku. Podzielił się ciekawymi historiami o dawnych mieszkańcach, wspomniał, jak sam pomógł naprawić windę, kiedy została zainstalowana dziesiątki lat temu. Wie pani, powiedział, oświetlając stos zakurzonych kartonów, ta piwnica skrywa wiele sekretów. Ludzie przychodzą tutaj nie tylko po to, by przechowywać rzeczy, ale także by ukryć części siebie. Te słowa trafiły do mnie w sposób, którego się nie spodziewałam. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, więc po prostu kontynuowałam poszukiwania mojego kartonu. Ale Mirosław nie przestał mówić. Jest pani interesującą kobietą, pani Renata, powiedział beztrosko. Obserwuję ludzi. A pani ma pani coś wyjątkowego. Cichą siłę. Czułam, jak moje policzki robią się czerwone. To było absurdalne. Miałam 65 lat, na miłość boską. Już nie byłam tą młodą dziewczyną, która zakochiwała się w każdym komplementarzu. A jednak coś było w jego głosie. Coś, co sprawiało, że chciałam słuchać więcej. Dziękuję, wymamrotałam, próbując zachować lekki ton. Ale myślę, że przesadzasz. Uśmiechnął się ponownie tym swoim uśmiechem, który zdawał się skrywać głębokie sekrety. Może, powiedział. Ale czasami ludzie potrzebują kogoś, kto w nie uwierzy, zanim oni sami zaczną wierzyć. W końcu znaleźliśmy karton, którego szukałam. Kiedy wstaliśmy, nasze spojrzenia spotkały się na dłuższą chwilę. Czułam, jak moje serce przyspiesza w coś, czego nie czułam od lat. Potrzebuję pani pomocy, żeby za to do windy. Zapytał, wskazując na pudełko. Skinęłam głową, zgadzając się.
Ale gdy razem podnosiliśmy się windą, zdałam sobie sprawę, że ta krótka interakcja obudziła we mnie coś, czego nie mogłam, lub może nie chciałam, ignorować. Kilka dni później spotkałam go ponownie. Tym razem było to na tarasie budynku. Miejscu, w którym nigdy wcześniej nie byłam. A to, co pokazał mi tam, cóż, to wszystko zmieniło. W następnych dniach nie mogłam przestać myśleć o Mirosławie. Jego spokój, jego pełne znaczenia słowa, ten wzrok, który zdawał się widzieć więcej niż oczywiste. Był jak ktoś, kto dotknął czegoś we mnie, co drzemało od lat. Pewnego popołudnia, kiedy wracałam do domu z zakupami, winda znów się zacięła. Byłam sama w środku, niecierpliwa i zirytowana, kiedy usłyszałam jego znajomy głos. Potrzebuje pani pomocy? To był on. Znowu. Wygląda na to, że masz talent do pojawiania się zawsze wtedy, kiedy potrzebuję, powiedziałam, próbując brzmieć swobodnie, choć serce mi przyspieszyło. Może to przeznaczenie, odpowiedział, wchodząc do windy z tą swoim spokojnym zachowaniem, które jednocześnie mnie denerwowało i intrygowało. Zaczął regulować panel, trzymając go mocno w dłoniach. Kiedy to robił, nasze ramiona lekko się zetknęły. Był to ledwo wyczuwalny dotyk, ale wystarczył, aby obudzić we mnie intensywne uczucie, mieszankę winy i podniecenia. Wie pani, powiedział, nie odrywając wzroku od panelu, ta winda jest jak ludzie. Czasami wydaje się, że wszystko jest uwięzione, sparaliżowane. Ale wystarczy mała korekta i drzwi otwierają się na nowe możliwości. Przełknęłam ślinę. Jego słowa rozbrzmiewały we mnie w sposób dezorientujący. Nowe możliwości? Zapytałam, próbując zachować pewny głos. Spojrzał na mnie wtedy, jego przenikliwe oczy utkwione w moich. Ludzie boją się zmian, powiedział, ściszając głos. Ale czasami to właśnie tego potrzebują. Nowego początku. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, winda znów ruszyła. Drzwi otworzyły się powoli, odsłaniając pusty korytarz mojego piętra. Mirosław wyszedł pierwszy, delikatnie trzymając mnie za ramię, aby pomóc mi wyjść. Jego dotyk był pewny, ale delikatny. Jutro, szepnął tak cicho, że ledwo go usłyszałam, chciałbym pokazać pani coś wyjątkowego na tarasie. Jest bezpiecznie, obiecuję. Zamarłam, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Uśmiechnął się, puścił moje ramię i odszedł korytarzem, zostawiając mnie samą, skołowaną i rozdartą między pragnieniem przyjęcia jego zaproszenia a strachem przed tym, co mogło ono oznaczać. Stałam tam sama na korytarzu, z sercem bijącym mocno w piersi.
Każde słowo, które Mirosław wypowiedział, odbijało się echem w mojej głowie. Nowy początek. Skąd on mógł to wiedzieć? Jak udało mu się zobaczyć coś we mnie, czego sama nie widziałam od lat? Wróciłam do mieszkania i próbowałam się zająć codziennymi obowiązkami: sprzątanie kuchni, składanie ubrań, przeglądanie starego magazynu. Ale to było bezużyteczne. Moje myśli ciągle wracały do windy, do lekkiego dotyku jego dłoni, do sposobu, w jaki na mnie patrzył, jakbym była wyjątkowa. Noc zapadła, a ja wciąż byłam na jawie, siedząc w ciemnym salonie i patrząc przez okno. Od lat nie czułam się tak wrażliwa. Żywa. Było tak, jakby Mirosław dotknął czegoś głęboko we mnie, czegoś, co dawno temu ukryłam. Przypomniałam sobie pierwsze lata mojego małżeństwa z Jacekiem. Byliśmy wtedy szczęśliwi. Tańczyliśmy w weekendy, śmialiśmy się z głupich żartów, marzyliśmy o przyszłości. Ale z czasem codzienność wzięła górę. Rozmowy ucichły, gesty czułości zniknęły. A teraz, tutaj byłam, kwestionując wszystko. Renata, wymamrotałam do siebie, co ty robisz? Ale znałam odpowiedź. Byłam zmęczona tym, że czuję się niewidzialna. Zmęczona byciem tylko żoną lub matką. Chciałam więcej. Potrzebowałam więcej. Następnego ranka tam byłam, wahająca się, ale ciekawa, wchodząc po schodach na taras. Kiedy otworzyłam drzwi, świeży wiatr mnie powitał. Było to miejsce, którego nigdy wcześniej nie odwiedziłam i na moment zaparło mi dech w piersiach. Mirosław tam był, czekając na mnie. Uśmiechnął się, kiedy mnie zobaczył, a ja zauważyłam, że jego oczy błyszczą czymś, czego nie potrafiłam zdefiniować. Pani Renata, powiedział, wyciągając rękę, aby zaprowadzić mnie do małego obszaru zarośniętego roślinami i kwiatami. To moja sekretna ostoja. To, co stworzył, było imponujące. Prawdziwy ogród na dachu budynku. A kiedy delikatnie włożył czerwoną różę w moją dłoń, wiedziałam, że ta historia miała zmienić moje życie na zawsze. Taras był o wiele piękniejszy, niż mogłam sobie wyobrazić. To nie był tylko otwarty przestrzeń z widokiem na miasto, wyglądało to tak, jakby Mirosław przemienił to miejsce w ukryty kawałek raju na szczycie budynku. Były tam doniczki z roślinami starannie rozmieszczonymi, pnącza kwiatowe wspinały się po ścianach, a nawet mała ławka z drewna, które z czasem przybrało szlachetny wygląd. Zaprosił mnie, abym usiadła. Przychodzę tutaj, kiedy chcę pomyśleć, powiedział, podczas gdy ja zachwycałam się wszystkim dookoła. To jedyne miejsce, gdzie czuję się naprawdę wolny. Wskazał na pobliską różaną gałąź, pełną żywo czerwonych kwiatów. Te róże posadziłem lata temu, kontynuował spokojnym głosem. Każda z nich ma swoją historię. A dziś chcę poświęcić jedną z nich dla ciebie. Kropka.
Delikatnie odciął jedną z róż i podał mi ją. Trzymałam ją między palcami, czując jej delikatną teksturę i subtelny zapach. Dlaczego ja? Zapytałam, w końcu znajdując odwagę, aby spojrzeć mu w oczy. Mirosław uśmiechnął się, ale tym razem coś było inne w jego wyrazie twarzy. Wybierał słowa ostrożnie. Ponieważ przypominasz mi piękno życia, które jeszcze nie zostało przeżyte, odpowiedział prawie szeptem. Nosisz coś w sobie, Renata. Coś, co śpi i czeka, aby zostać obudzone. Te słowa uderzyły we mnie jak grom. Chciałam coś powiedzieć, cokolwiek, ale moje gardło było suche. Wszystko, co mogłam zrobić, to opuścić wzrok na róże w moich dłoniach. Wiem, że może to zabrzmieć dziwnie, kontynuował, zbliżając się powoli, ale czasami potrzebujemy kogoś, kto uwierzy w nas, zanim sami będziemy w stanie uwierzyć. Przez kilka chwil byliśmy w ciszy, słuchając tylko dźwięku wiatru i odległego szumu miasta pod nami. Wiedziałam, że powinnam odejść, wrócić do bezpieczeństwa mojego mieszkania i zapomnieć o tej rozmowie. Ale coś trzymało mnie tam, jakbym stała na krawędzi przepaści, gotowa zrobić krok, który zmieni wszystko. Renata, powiedział, delikatnie dotykając mojego ramienia, wiem, że jesteś rozdarta. Ale nie musisz teraz podejmować żadnej decyzji. Po prostu pomyśl o tym. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, usłyszeliśmy kroki na schodach. Szybko wymieniliśmy spojrzenia, a Mirosław poprowadził mnie za ścianę pokrytą pnączami. Schowaliśmy się, nasze ciała były zbyt blisko siebie, aby można to było nazwać przypadkowym. Po tarasie przechadzała się kobieta Marta, wścibska sąsiadka z dwóch pięter niżej. Mruczała coś pod nosem o sekretnych sprawach i pogłoskach. Mówią o niej, powiedziała do telefonu z jadliwym tonem w głosie. Mówią, że ostatnio zachowuje się dziwnie. Samotna w budynku, kto wie, co ona robi? Moje serce zaczęło bić szybciej. Mówiła o mnie. Mirosław zauważył mój dyskomfort i pocieszająco położył rękę na moim plecach. Nie martw się, szepnął. Niczego nie odkryję. Kiedy Marta w końcu odeszła, szybko się odsunęłam, próbując złapać oddech. Muszę iść, wymamrotałam, nie mogąc spojrzeć mu w oczy. On tylko kiwnął głową, ze zrozumieniem. Oczywiście. Ale pamiętaj, co powiedziałem, Renata. Zasługujesz na więcej, niż myślisz. Z powrotem w moim mieszkaniu ogarnęły mnie sprzeczne emocje winy i pożądania.
Jacek miał wrócić za kilka dni, a ja wiedziałam, że muszę podjąć decyzję. Ale jak? Jak wybrać między życiem, które znałam, a nową możliwością, która tak intensywnie mnie wabiła? Tamtej nocy wzięłam kartkę papieru i zaczęłam pisać list do Jacka. Napisałam wszystko o pustce, którą czułam, o spotkaniu z Mirosławem, o emocjach, których już nie mogłam ignorować. Ale zanim zdążyłam skończyć, rozdarłam list na maleńkie kawałki i wyrzuciłam do kosza. Potrzebowałam odpowiedzi. I wiedziałam, że jest tylko jedna osoba, która mogła mi je dać. W dniach, które nastąpiły później, czułam się rozdarta między dwoma światami. Z jednej strony była moja życie z Jacekiem przewidywalne, bezpieczne, ale pozbawione iskierki. Z drugiej strony był Mirosław ze swoimi słowami pełnymi znaczenia i tym spojrzeniem, które zdawało się przenikać przez maski, które nosiłam każdego dnia. Wiedziałam, że muszę z nim porozmawiać ponownie, ale jednocześnie bałam się tego, co to mogło oznaczać. Bałam się, że zostanę odkryta. Bałam się zranić Jacka. A przede wszystkim bałam się przyznać przed sobą samą, czego naprawdę chciałam. Więc pewnej nocy, kiedy budynek był cichy, a światła w oknach sąsiadów już zgaszone, postanowiłam ponownie wspiąć się na taras. Kiedy tam dotarłam, zobaczyłam Mirosława siedzącego na tej samej drewnianej ławce, patrzącego na oświetlone miasto. Nie wydawał się zaskoczony moim widokiem. Było tak, jakby wiedział, że przyjdę. Musiałam z tobą porozmawiać, wymamrotałam niepewnie. Podniósł się i podszedł do mnie, jego oczy utkwione w moich. A tutaj jestem, powiedział po prostu. Było tyle rzeczy, które chciałam powiedzieć, tyle pytań, na które potrzebowałam odpowiedzi. Ale wszystko, co udało mi się wykrztusić, było drżącym szeptem. Dlaczego ja? Mirosław westchnął, jakby wybierał słowa z wielką ostrożnością. Ponieważ jesteś prawdziwa, Renata, odpowiedział jego głęboki głos, odbijając się echem w ciszy nocy. Nie próbujesz ukrywać, kim jesteś, nawet gdy się boisz. Widzę to w tobie. Widzę twoją siłę, twoją wrażliwość, twoje poszukiwanie czegoś więcej. I to mnie przyciąga. Ta wyznanie odebrało mi oddech. Chciałam uciec, pobiec z powrotem do bezpieczeństwa mojego mieszkania i udawać, że nic z tego się nie dzieje. Ale jednocześnie wiedziałam, że już nie mogę ignorować tego, co czuję. To szaleństwo, wymamrotałam, prawie do siebie. Jestem mężatką. Mam rodzinę. Całe życie zbudowane.
A jednak, przerwał delikatnie, jesteś tutaj. Ze mną. Kropka. Nie mogłam odpowiedzieć. Moja myśl była chaotyczna, pełna sprzecznych emocji, winy, pożądania, strachu, nadziei. Renata, kontynuował, zbliżając się powoli, nikt nie zasługuje na życie w pułapce, która go nie uszczęśliwia. Ani ty, ani Jacek, ani nikt inny. Czasami musimy zaryzykować wszystko, aby znaleźć to, co naprawdę ma znaczenie. Jego słowa były jak noże, przecinające przez bariery, które zbudowałam przez lata. Chciałam mu wierzyć, ale jednocześnie wiedziałam, że to niebezpieczne. Nasze twarze były teraz blisko siebie. Czułam jego oddech, jego ciepło. Na moment pomyślałam, że mnie pocałuje. Ale się zatrzymał, jakby czekał na moją zgodę. Wtedy usłyszeliśmy głosy dochodzące ze schodów. Ktoś znów się zbliżał. Idź, szepnął, delikatnie popychając mnie za pnącza. Nie możemy ryzykować. Posłuchałam, moje serce biło jak oszalałe. Kiedy się ukryłam, zdałam sobie sprawę, że głosy należały do Marty i innej sąsiadki, obie rozmawiały o plotkach i sekretach budynku. Ostatnio zachowuje się bardzo dziwnie, komentowała Marta, wyraźnie mając na myśli mnie. Jacek niedługo wraca. Zobaczymy, co się stanie. Czekałam, aż odejdą, zanim wyszłam ze swojej kryjówki. Mirosław obserwował mnie, wyraźnie zmartwiony. Musisz uważać, powiedział, trzymając moje dłonie. Ludzie zaczynają coś podejrzewać. Nie mogę pozwolić, abyś ucierpiała przez moją sprawę. Chciałam krzyczeć, płakać, powiedzieć, że nie obchodzi mnie, co inni myślą. Ale wszystko, co zrobiłam, to skinęłam głową w milczeniu. Muszę iść, wymamrotałam, oddalając się powoli. Ale zanim zdążyłam odejść, zawołał mnie jeszcze raz. Renata, powiedział, jego głos pełen pilności. Niezależnie od twojej decyzji, pamiętaj, zasługujesz na szczęście. Tamtej nocy ledwo mogłam spać. Słowa Mirosława odbijały się echem w mojej głowie, mieszając się z oskarżycielskimi spojrzeniami, które wyobrażałam sobie od Marty i innych sąsiadek. 2 dni później Jacek wrócił z podróży wcześniej niż planował. Natychmiast zauważył, że coś się zmieniło. Moje wymuszone uśmiechy, moje przedłużone milczenie, moja ciągła żądumie. Co się dzieje, Renata? Zapytał podczas kolacji, patrząc na mnie z niepokojem. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Jak wyjaśnić coś, czego sama nie rozumiałam?
Patrzeć na Jacka tamtej nocy było jak stanie przed lustrem. Widziałam w nim odbicie wszystkiego, co zbudowałam, ale także tego, co zaniedbałam przez te lata. On już nie był tym mężczyzną, z którym tańczyłam w weekendy czy śmiała się z głupich żartów. Teraz był po prostu częścią tła. Kogoś, kto był obecny, ale zdawał się daleki. Co się dzieje, Renata? Powtórzył, jego głos pełen troski i czegoś więcej, a może niepewności. Zawahałam się na moment, czując ciężar prawdy wiszącej nad moją głową. Ale wiedziałam, że nie mogę powiedzieć mu wszystkiego. Nie teraz. Nie w tym momencie. Nic, odpowiedziałam, próbując brzmieć swobodnie, choć mój głos drżał. Po prostu jestem zmęczona. Przez kilka sekund wpatrywał się we mnie, jakby chciał naciskać dalej, ale potem odwrócił wzrok i wrócił do jedzenia w milczeniu. Napięcie między nami było dotykalne, duszne. Tamtej nocy, kiedy Jacek spał głęboko obok mnie, wstałam i podeszłam do okna. Stałam tam, patrząc na światła miasta, myśląc o wszystkim, co wydarzyło się w ciągu ostatnich dni. O Mirosławie, Tarasie, słowach, które do mnie powiedział, oraz oskarżycielskich spojrzeniach sąsiadek. Wiedziałam, że muszę podjąć decyzję. Kontynuować udawanie, że nic się nie zmieniło. Czy przyznać przed sobą samą, a może nawet przed Jackiem, że chcę czegoś innego. Następnego dnia postanowiłam ponownie odwiedzić taras. Musiałam porozmawiać z Mirosławem. Musiałam zrozumieć, co dzieje się we mnie. Ale kiedy tam dotarłam, go nie było. Zamiast tego znalazłam krótką wiadomość napisaną odręcznie, zostawioną na ławce, na której zwykle siedzieliśmy. Renata. Zasługujesz na wolność. Zawsze będę tutaj, nawet jeśli niewidzialny. Mirosław. Te słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Był to tak, jakby on wiedział, że potrzebuje iść dalej, niezależnie od wybranej drogi. Usiadłam na ławce, trzymając kartkę w dłoniach, i w końcu pozwoliłam sobie na łzy. Płakałam za wszystkim, za życiem, które miałam, za decyzjami, które podejmowałam, za miłością, którą czułam i którą straciłam przez lata. Ale dziwnym sposobem poczułam też ulgę. Jakby ten list był uwolnieniem. Kiedy wróciłam do domu, zauważyłam, że Jacek był w salonie, czytając gazetę. Podniósł wzrok, kiedy wszedłem i przez chwilę po prostu patrzyliśmy na siebie. Musimy porozmawiać, powiedziałam, w końcu znajdując odwagę.
Nie powiedziałam mu wszystkiego. Nie wspomniałam o Mirosławie ani o tarasie, ani o sprzecznych emocjach, które odczuwałam. Ale mówiłam o pustce, która rosła między nami. O potrzebie odnalezienia siebie razem lub osobno. Jacek słuchał w milczeniu, jego oczy były wilgotne. Kiedy skończyłam, tylko kiwnął głową. Może masz rację, powiedział, opuszczając wzrok. Może oboje potrzebujemy czasu do namysłu. W następnych dniach zaczęliśmy się powoli oddalać. Nie było to łatwe, ale po raz pierwszy od lat czułam, że jestem szczera wobec siebie samej. A potem, pewnego ranka, kiedy przechadzałam się po budynku, zobaczyłam Mirosława, który regulował windę. Spojrzał na mnie przelotnie, ale nic nie powiedział. Tylko się uśmiechnął, tym swoim subtelnym uśmiechem, który zawsze nosił ze sobą. Wiedziałam, że miał rację. Zasługiwałam na wolność. Ta historia dotyczy wyborów. O odwadze. I o znajdowaniu szczęścia tam, gdzie najmniej się go spodziewamy. Jeśli spodobała Ci się ta wzruszająca opowieść, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Dzielimy się tu prawdziwymi historiami, pełnymi intensywności i zwrotów akcji, które poruszą Twoje serce. Zostaw like i udostępnij ten film z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość dzisiaj. Do następnej historii.